Ze względu na okoliczności, jakie mamy, czyli na remont w moim pokoju, przez co nie mogłem przez jakiś czas przygotować dla was żadnego odcinka i pewnie nie będę mógł. Dlatego sprawy się trochę skomplikowały. Oraz na wzgląd, że na święta nic ciekawego nie miałem, poza tym wesołych świąt. Dlatego pomyślałem, że skoro już nie mam jakiegoś specjalu świątecznego, zaśpiewam wam kolędę na powitanie. Zapraszam do słuchania. <clears throat> To będzie rakowe. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając kocie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, który oni niesą się jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, chwała, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oto mu się wół i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
O! Leciałem właśnie z krzesła. Nieważne. Wesołych świąt, widzowie! Święta! Jutro po święta. A nie, jutro Wigilia. Czekaj, dzisiaj jest Wigilia, czy jutro Boże Narodzenie, bo już się gubię. Zawsze mnie się przy tym gubię. Pośpiewaliśmy, powitaliśmy, jest drzewo. Jest dziura w ścianie. Zatem zapraszam was do odcinka. W końcu po 5 minutach odcinka. Dzisiaj taki smaczek. Czapeczka jest. Oglądamy.
Cut some bread with something sharp. Oh, that's nice. Bread, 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 bread.
Bread! Jak wyginęły dinozaury?
Odblokowałem podróże w czasie! Nareszcie dowiem się, co się stało z dinozaurami! Co?
Ej, to serio wygląda jak dzisiejsze czasy.
Patola tu, wychodzę. Sami widzieliście, że to nie był meteor. Pamiętajcie o zdrowych nawykach żywieniowych, bo skończycie jak dinozaury i chuj.
W sumie nic się nie różni nią dzisiejsze czasy. Ludzie inteligencji dinozaurów z petami oraz alkoholem, więc czym to się różni? Okej.
Here is the light up eye. Now I'm gonna put this eyeball in and show you guys what it looks like, and I'm gonna turn the lights off in 3 seconds. Ready? 1, 2, 3, yo.
Yes! Okej, nikt się nie spodziewał tu seansa. Psycholog mi nigdy nie uwierzył. Mi nigdy nie wierzył. A jakoś istnieje. Słuchajcie. Jeśli bym opowiedział kiedyś psychologowi, że Tomasz Brown dotykał Freddy'ego Fazbeara, to by mi nie uwierzył, a to była prawda. Oglądamy.
Co jest kurwa?
Dzień dobry, nazywam się Czesio. Czesio. By the way, ciekawostka. Moje drugie imię to jest Czesław, ale nie nazywajcie mnie tak. I w sumie od Czesław się nieco wziął Cyliusz. Taka ciekawostka. Jakby ktoś chciał kiedyś poznać moją całą genezę, zapraszam.
50 zł subskrypcja. Która rodzina jest biedna? Zgadnijmy! Numer C, ja. Dobra, ale zobaczmy.
A person who thinks all the time has not
C, ponieważ nie ma kamery, żeby robić. O, dobra. To mnie tak naprawdę to nie ma. Nie myślałem, że się łatwo tak mnie pozbędziesz, co nie?
This.
Poland!
Brazil.
Minecraft! Jej. A, to są... Tu już się wszystko nie zgadza. Copper Golem jest dodany już. Poproszę o poprawę, bo to jest bardzo ważny fakt. Historyczny i polityczny.
Should I stay or should I go?
Boczek formą. Nie! Dodał Copper Golema. Nie zgadzam się z tym shortsem. I dodał żaby. A żab tu nagle nie uwzględnił, co? Bo żaby gorsze. A nagle... A, że żaby to mają vote, a tutaj to jest emu i... Czuję się oszukany.
Nie! Pana to! No nie, jesteśmy w dupie. Czy ktoś jest w stanie nam pomóc?
Myślałem, że zgubieni.
Zapytałem, czy ktoś jest w stanie nam pomóc? Siemano, macie jakiś problem?
To człowiek od wszystkiego!
Tak, kierownik od wszystkiego. Meteor tu leci. No dobra, ogarnę.
Tak, słucham.
Siema, ty, weź tu nie leć.
Spoko.
Na razie.
A ja mam pytanie. Czy ten człowiek od wszystkiego może mi zmniejszyć przyszły podatek na życie, ponieważ za 3 lata pewnie będę już musiał płacić podatki? Drugie. Czy ten człowiek może znaleźć mi dziewczynę? Trzecie. Czy ten człowiek może mi wbić 100 subów?
No jasne. Jasne. Ty oglądasz 100 wyświetleń na jednym filmie, a nawet nie zasubujesz, suko. Nie zasubujesz. Bardzo wykwitny człowieku, ponieważ nie chcesz. I ja cię rozumiem, wiesz? Bo po co zasubskrybować jakiegoś debila z internetu? Ale wiedz, że ja pewnie by ciebie bym zasubskrybował, więc przemyśl swoje zachowanie. <laughs> Tak jak typowy rodzic. Ne pyskuj! Kiedy daję? Jest problem. Bo to by było śmieszne 6 miesięcy temu. Ale teraz już nie jest śmieszne nagle. Tak jak teraz 6-7. Teraz <laughs> hehehe. Nie mam. Ale za miesiąc taki sobie wymyślą, nie wiem, kurna, z niedźwiedzia jakieś będą się śmiali i co? Tak działa życie, no. Kurna, jakiś debil powiedział 6-7. Komedia! Na przedstawionym obrazku mamy z postury kobietę. Mam nadzieję, że kobietę. W dzisiejszych czasach nic nie wiadomo. Która rzuca auto naładowane. Auto naładowanym.
Oh, wait, hang on, hang on.
What?
That actually takes
Tak fizyka chyba nie działa. Dajcie mi jeden numer. I have been laughing at this for weeks. Really? Czy jeśli powiem Nigeryjczyk na Hindusa, to będzie źle? Chyba nie. Ale nie chcę próbować. YouTube może mi usunąć kanał w każdej chwili. W każdej.
Nutcracker.
Ej, pasuje! A więc w sumie może się tak pożegnam. Jak zawsze się żegnam. Cześć, siemaneczko, cześć, do widzenia, bajo. To dzisiaj pożegnam się w bardzo oryginalnym stylu, w który właśnie obejrzałem. Nutcracker. Nieśmieszne? To jest nieśmieszne? Hiszpańskie orzeszki. Nie pytajcie, leżały kurwa tam. Cześć. Jeszcze nie zgniła. Kurwa, no, co?